I witam was serdecznie w kolejnym odcineczku z God of War. Idzie mi to topornie, to granie ostatnio. No ale to ze względu na moje, kurde, bóle rzeczne, bóle rozrzeczne. Musimy wrócić do tego portalu. Jak mogę to zaznaczyć? Gdzie tu jest znacznik? Nie mogę. No dobra, wróćmy do tej, czekajcie, do domu. I pójdziemy teleportem do tego kolejnego teleporta. Tak, z teleporta do teleporta. Boli mnie gardło, w sensie gryzie mnie. Gryzie mnie coś. Niedobrze, bo zaczynam urlop. Nie chcę mieć, nie chcę, nie mogę być chory, o tak powiem. Będę miał córeczkę i nie mogę być chory. Wiem, od czego to jest. No ale to nic. Dlatego jeszcze nagrywam, póki mogę gadać, żeby potem nie było problemów z brakiem filmów. Ale mam wodę. Mam nadzieję, że jedna szklanka wody.
Dokąd teraz?
Pół litra mi starczy na cały odcinek. Dobra, to ja tak, jestem w domu, zajebiście. I idziemy do kolejnego portalu, do kolejnych miejsc. Muszę nauczyć się nie robić błędów i włączać tej furii bez sensu. Ostatnio ją włączyłem 3 razy chyba. Ciekawe, czy Mimir jeszcze opowie jakieś historie, albo Kratos, bo Kratos też potrafi coś tam co jakiś czas opowiedzieć. W ogóle ciekawi mnie, kto podkładał głos pod polskiego Kratosa. Nie patrzałem. Nie patrzyłem, a patrzyłem właśnie tych takich zagranicznych na przykład, nie, po angielsku i też zajebiście aktorzy. Czyli voice aktorzy, nie? To się tam mówi, nie? Dobra, tu jest portal. Teraz w którą stronę mam iść? Bo szczerze teraz nie wiem, nie znam się na tych lokacjach. A, to szliśmy dalej, z kraj lasu. Siema chłopy. Znaczy chłopie.
Dokąd teraz?
Tam jest furia, zajebiście, bo ją zabrać. Na razie muszę wiedzieć, gdzie mam iść, a gdzie nie iść.
O! Gdzie twarze magii? Znalazłem artefakt. Tam jest chyba droga dalej. O! Kruków coraz mniej. Tu byliśmy, co śmieszne. O, jest skrzyneczka od razu. I to takie moje niedopatrzenie, nie? Tyle lokacji tutaj wokół, których nie zrobiłem. No ho, ho, ho.
Dokąd teraz idziemy? Chwila. Znowu tu wróciliśmy. Grał! Jazda! Winiam strzały! Jazda! Powiedz kiedy!
Spokojna głowa. Najpierw ja muszę rozeznać się w terenie.
Jak spłatka.
Tak, tak, tak. Jak spłatka, jak spłatka. Czekajcie, ta przełęcz. Są tu artefakty jeszcze. Walkiria jest gdzieś tutaj. Magiczna brama pewnie. Nie, nie ma magicznej. Przepraszam za ten dźwięk, jeżeli słyszeli. No Jezu! Nie widzę, nie? Do mnie znajomi tak spam jak ja do nich, nie? No to ja rozumiem. Ale spam, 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 nie? Przepraszam. <laughs> A, tutaj jest droga dalej. To pamiętam. Tu...
Czy możemy stąd odejść?
Nie. Bo szukam drogi. Aha, czyli ja wróciłem tutaj. Czyli tędy wróciłem tutaj. To czekajcie. Wiecie, to dowiadujemy się, o co tu chodzi w tej sytuacji. <laughs> Gdzie mogą być te rzeczy? Bo ja nie wiem właśnie, czy to ten portal tylko dalej, czy tylko w tył, nie?
Dokąd teraz pójdziemy?
Tam nic nie widać.
Tam wszędzie byliśmy. Czekaj, stąd teraz poszliśmy tam. Nie chciałem tak spaść. Tam zrobiliśmy tą skrzynię. Dobra, jeszcze raz tu zejdźmy. Wiem, że się kręcimy w tej lokacji, ale ja chcę wszystko, wiecie, zrobić. Nie widziałem, że on tu jest.
Jazda! Czekam! Chwila! Jazda! Ogień! Uwaga! I jeszcze chwila! Ulfkraut!
No nie chciał zginąć, nie? <laughs> Najlepsze jest to, że tego chłopa nie widziałem. W takim rozeznaniu, wiecie, pełnym, to nie widziałem, że on tam był, nie? Tutaj sobie leżał. Obok nas tak naprawdę. Myślę, że to skała. Dobra, tutaj chyba już nic nie ma. Dziś jeszcze są te jabłka święte. To chyba w miarę zrobiliśmy wszystko tutaj. Tak mi się wydaje. Pójdziemy dalej. Już trochę lepiej myślę o tych lokacjach, w sensie bardziej rozpoznaję drogi. A.
Dokąd teraz?
Nie wiem, idziemy dalej. Dopóki jesteśmy na tych terenach, to powinno być wszystko fajne. Okej, tam jest ta skrzynia, myśmy to odkryli. Nic tutaj nie zostało.
O!
Patrzę, bo tutaj wiecie, zawsze mogliśmy coś zostawić.
Znowu zjeżdża w dół!
Okej, czyli to tak działa. Dobra, dobra, dobra. Czy ja tu czegoś nie przeoczyłem? Chyba nie. Tam na górze nic nie ma, nie? Nie wydaje mi się. A z tej strony? A nie, tutaj mogę tylko zejść. To bez sensu. Wszystkie możliwości trzeba sprawdzić. Każdą wnękę. Znaczy nie wiem, co jest częścią jakiej lokacji, nie? Czuję, że jeszcze i tak <laughs> ominąłem część. A, tam jest przejście już. <laughs> Tam już jest przejście. Mogę iść tutaj, mogę iść tutaj. Które przejście gdzie prowadzi? Słyszę? To jest dalej to miejsce, tak, tak. Więc jeszcze jest szansa znaleźć jakieś tutaj rzeczy.
Uwaga, ojcze! Moment!
Za tobą, bracie!
Kolejny wróg w bank!
Za tobą!
Gotowy! Wybacz, jeszcze chwila!
Zatrute główienka.
Załóż ich!
To chyba wszyscy.
Świetna robota.
Dzięki. Słyszę. Czy słyszałem? Jest tutaj, patrzcie. Ale tutaj już kruków nie powinno być. Chociaż 6, dobra, to może być. To cholera wie. <laughs> To zrobiłem, to zrobiłem. Coś tu gdzieś zostawiłem. Najbardziej te artefakty zostawiłem. A, jeszcze są skarby, kurna. A ja skarbów w ogóle nie wiem jak znaleźć, nie? To jest totalna zabawa ze skarbami. Ale wiecie, my tak chodząc po tych lokacjach możemy znaleźć przypadkiem nawet te skarby. Bo one się wyświetlą, nie? A to jest pójść droga dalej, a ja nie chcę drogi dalej chyba. Jeszcze. Skarby, skarby. Bo jeżeli to jest koniec, to gdzieś ominąłem jakieś miejsce, bo tu gdzieś jest Walkiria. One wszystkie są pokazane, nie? Te Walkirie podobno, ale widzę, że nie jednak. Coś mi się wydaje, że nie. Bo to jest region z... Żelazna Zatoka. Czyli teraz ja już jestem poza, no to już źle idę. Jak wejdę tutaj, to będę tam z powrotem, nie? Za te odcinki to będzie bieganina, szukanina.
Atreusie, do mnie.
I tak, tutaj, czyli gdzieś tutaj w tyle zostawiłem Walkirię w ogóle, co jest ciekawe.
Dobra, idę.
A jest magiczna brama? Nie. Skrzynia Norn? Czyli gdzieś jest ta zajebista skrzynia, artefakt, Walkiria. Kurna, gdzie to jest? Gdzieś ominąłem jakieś miejsce. I tak zrobiłem dużo. A, bo ja poszedłem w tą stronę, a tu jeszcze była ta druga droga, nie? O, ta droga jeszcze była. Ale tutaj nic oczywiście nie było.
Czy znajdziemy przejście, czy nie? Nie wiem. Pobiegamy sobie, no. Nie będę wam tam, wiecie, gadał, gadał. Poszukamy sobie. Pam. Nie działa. <laughs> Gdzieś znajdziemy jakieś przejście chyba. Ała, kurde. Boli mnie. Bo tutaj nic nie było już.
O, wróciliśmy tutaj.
No tak, dokładnie, bo tutaj coś mi... Coś zostało z tyłu. Gdzieś tam w tamtej dolnej części. Albo tam z powrotem, nie? Jeszcze bliżej musiał wejść, wrócić. Tam do tej tamtej pierwszej części walki, jeżeli tam się da jeszcze wrócić. Bo czuję, że tam coś zostało. Kupmy sobie jeszcze kamień.
Jasne, sklep otwarty.
Coś mogę ulepszyć. O kurde. To jest zarąbiste. Regeneracja zdrowia. Ulepszyć mogę. Okej. To jest pewnie maksymalne ulepszenie. Tak. Tak. Tego będziemy musieli pewnie, często będziemy musieli to kupować. Gdzieś jeszcze jest mroczny płomień, tak samo ostrza lepsze, nie? Tkanina mgieł. No, trzeba było tą tkaninę pozbierać. Ornament ognia. Boże, tutaj ciężko te rzeczy. To jest na tym samym poziomie. Właśnie mamy słabe te kamienie, nie? Słabe to mamy. Ty, co jest? Co?
Idź posłać ich do Hel. Nie chciałbym nimi oberwać.
Dlaczego ja tracę przy tym siłę?
Trzymajta się!
Interesuje mnie to, nie? Aha, bo ja mam te, ale dlaczego mi wtedy nie pokazuje? A, bo ja mam też na maksa, Boże. Bo to jest osłabienie tak naprawdę. Ten amulet, czekajcie, w pancerzu mieliśmy. A, zrobiłem to na fulla już. Kurde, no. Wiecie, gdzie musimy się cofnąć? Tam na przykład. Nie, tam byliśmy. Tam jest easy, ale tutaj jeszcze nie. Nie da się już cofnąć bardziej chyba. A tam? Gdzie jest tutaj przejście? O. O, tu możemy zejść tutaj. Czy nie, nie możemy tędy zejść. Ale to jest miejsce, w którym byliśmy. Czekajcie, to musimy się jeszcze cofnąć pewnie. O, jest. <laughs> Artefakcik. I dobrze idziemy w dobrą stronę jednak. No nie gadaj, że nie mogę tu się cofnąć. No co za picza. Kurde, chciałbym tam zeskoczyć. Czemu nie mogę? To jest scam. Jakoś tam trzeba wejść, ale jak? Kurde. Gdzie zejście tutaj będzie? Młody, my tutaj szukamy przejścia i nie mogę znaleźć. Gdzieś tu coś zostawiłem jeszcze, ale nie widzę już żadnej lokacji, gdzie mógłbym się udać. Igła w stogu siana dosłownie, nie? Jakieś miejsce.
Tam musimy się dostać, ale tam się dostaliśmy z góry. To chyba się nie da rady tam cofnąć. Nie wydaje mi się. Nie wydaje mi się, że można się tam cofnąć. No ale i tak to troszeczkę bez sensu wtedy. No dobra, pójdziemy w inną lokację, jak tej nie mogę zrobić. Tutaj wrócimy później, jak zawsze. <laughs> Jak zawsze ja to robię. Może się znajdzie gdzie indziej, wiecie, nie traćmy czasu. A oczywiście nie wiem gdzie. Dobra, tepnę się tutaj do mistycznej bramy, czekajcie. Żeby tam dojść jakoś. Tutaj tędy chyba trzeba. Od magazynu Fafnira, czy od tego? Nie no, wydaje się, że magazynu Fafnira. Chciałbym zrobić jeszcze tę Walkirię z ognia, nie? Może damy radę w końcu. Ja bym sobie też zrobił defensa na ogień. Rezisty jakieś zrobił. Dobra, idziemy, to będzie kierować. Jednak stąd out. Czyli to inną drogą. Zobaczmy, czy tędy. Tak dużo nam szczerze nie zostało. Ja będę musiał tylko nam nawalić się z tymi walkiriami i ogólnie porobić te główne rzeczy, ale tak to... No zależy, jak mi też pójdzie. Z 20 odcinków zaraz wyjdzie, jeszcze zrobię. No może tak być, może tak być. O, to jest blisko tutaj, 83 metry. Biegnę do tego miejsca.
A bo to jest tu pod wodą, ta? Kurna ty, no, prowadzi mnie w złe ścieżki. Jak nigdy, nie? A, bez sensu. Dobra, zróbmy inny cel dzisiaj, bo nic dzisiaj nie zrobię. Dosłownie, nie? Nic nie zrobię. Na każdej z wież jest, trzeba zapalić jeszcze ten ogień. Właśnie, zapomniałem, chcę go zapalić, będzie trzeba spróbować, ale tam na niektórych nie można się... Na niektóre nie mogę się dostać, nie wiem dlaczego. Okej, tu będzie walka.
Liosta! Wybacz, jeszcze chwila! Gotowy! Liosta! Uważaj!
Możemy.
Kolejne imię. Olrun.
Tam jest ta szczelina. Bo tych bram się nie da się otwierać, czekajcie. Te bramy da się też otwierać. Tak, bo ja tutaj byłem. Dobra, to jest ta szczelina, o której myślałem.
Liosta! Nie Jestem gotów! Uważaj! Zmieniam strzały! Jeszcze moment! Jazda! Uważaj!
Szczelina zamknięta. Idealne miejsce na koniec odcinka. A potem, nie wiem, trzeba zapalić w ogóle jeszcze ognie na każdym z tych miejsc, tak żeby to też coś może nam da. Ja was żegnam, do zobaczenia, cześć.